Witam serdecznie, motywacyjna minuta z Kikowego Szlaku. Słubice, Słubickie Łąki. Dzisiaj mamy szesnasty dzień stycznia dwa tysiące szesnastego i dzisiaj taki tytuł: I co ty na to? Chcę dzisiaj opowiedzieć historię o, niesamowitą. Dzisiaj rano jej słuchałem i elementy tej historii znałem już od dawna, ale słuchałem dzisiaj rano wywiadu z osobą, którą ogromnie szanuję. Osobę, która prowadziła ten wywiad i, i, i ta, z którą był prowadzony, o, oczywiście obu ogromnie szanuję i, i cenię się od nich uczę. I gdyby, gdyby nie to, że znam tego gościa tak dobrze, tego, z którym był wywiad, wiem, jak ogromnie uczciwym, jakim prawym, jak wspaniałym, jak dynamicznym jednocześnie, jak otwartym, jak przyjaznym jest człowiekiem, ciężko byłoby mi to w tą historię uwierzyć. Ale taka jest, taka jest. Nie wiem, ile czasu jesteś w biznesie. Być może jesteś rok, dwa, może nie, dopiero zacząłeś, może jesteś pięć lat, a może jesteś dziesięć lat. Nie wiem, może jesteś dwanaście, trzynaście, tak jak w Morindzie jesteśmy w biznesie. I nie masz sukcesu. I nie masz sukcesu. I posłuchaj przez tą minutkę, półtorej, jak wyglądała historia Jordana Adlera. Jordan Adler, fantastyczny multi-networkowiec, networkowiec, fantastyczny gość, zarabiający miliony dolarów, tak zwany milion dollar earner w M L M, czyli roczny dochód minimum miliona dolarów obecnie. Zaczął swoją przygodę z marketingiem sieciowym dawno, dawno temu, bo gdzieś tam w latach osiemdziesiątych Pracował w liniach lotniczych wówczas. I kiedy zaczął tą przygodę z marketingiem sieciowym, przez dziesięć lat zmienił jedenaście firm. Czy przez jedenaście lat, przepraszam, zmienił dziesięć firm i dobra, to pal sześć, to pal sześć. Ale przez te, e, przez ten okres czasu, przez te jedenaście lat nikogo nie zarejestrował. Ani jednej osoby w żadnej firmie nie wpisał. Ani jednej osoby. No świetnie, jak opowiada tą historię. Wydaje się to nieprawdopodobne. Nikogo nie wpisał. Miał czasami kilku klientów, ale nikogo nie wpisał jako konsultanta. Nie miał żadnego partnera biznesowego. Przetrwał ten czas. I potem trafił na dwunastą firmę, czy jedenastą i w ciągu siedmiu lat wybudował dochód w wysokości ośmiu milionów dolarów. Wpisując w tym czasie około stu trzydziestu osób personalnie. Coś się stało. Coś nastąpiło niesamowitego. Wszystko zaczęło mu iść. No ale żeby nie było tak dobrze, <laughs> firma, która była z branży telekomunikacyjnej, niestety nie nadążała za zmianami technologicznymi, czy nie zwracała na nie uwagi i praktycznie z, na, z dnia na dzień upadła. I Jordan właściwie został bez dochodu, bo nagle firma przestała funkcjonować, przestała produkować produkty i tak dalej.
Wystartował w kolejnej branży, w kolejnej branży. Trwało to parę miesięcy, zaś to przygotowanie i tak dalej. I w tej kolejnej branży w ciągu jedenastu lat w tej chwili, tak, zarobił, a dwunastu lat w tej chwili, zarobił blisko czternaście milionów dolarów. Wszystko się zmieniło niesamowicie. Pomyśl o tym pierwszym jego czasie. Pomyśl. On mówi, że on jeździł na spotkania, on uczestniczył, on pracował nad tym wzrostem osobistym. Właściwie wydawało mu się, że wszystko jest w porządku, ale w momencie, kiedy przychodziło do zapraszania ludzi na spotkanie, kiedy przychodziło do decyzyjnych momentów, kiedy trzeba było coś powiedzieć, on był zblokowany, on nie był w stanie. On po prostu, ta, ta przestrzeń między tym, co chciał zrobić, a tym, co robi, była tak ogromna, że on się po prostu peszył, nie był w stanie nic zrobić. Niesamowite. Ciekaw jestem, co o tym sądzisz. <laughs> Pomyśl o sobie. E, pomyśl o swoich wynikach dzisiaj. Pomyśl o Jordanie Adlerze, który, który jakiś czas temu przez tyle lat wytrwał, nikogo nie wpisując, zmieniając firmę za firmą w sumie, aż w końcu coś się zaczęło niesamowitego dziać. Tyle na dzisiaj. Taką historię chciałem powiedzieć. No, ta historia fantastyczna to jest wywiad trzydziestopięcio-czterdziestominutowy, a na e, GoPro All Access kropka com na serwisie Erika. Hej.